Witaj, Erwinie. Udało ci się ukończyć naszą zagadkę.
Nie żyje, rozstrzelali niewinnego człowieka na skuterku.
Karta członkostwa Diamond Casino. Pendrive z portfelem kryptowalut. Tu jest czat, jakiś podgląd, jakieś taby. Tu mój ekran, mikrofon, mikser i wygląd ich.
Brawo!
Ej, dobry, witam serdecznie, ja nazywam się Erwin Knuckles, moje zainteresowania to sprośno niebo oraz kolega po mojej lewej.
Brawo, brawo, klap, klap, gratulujemy!
Przyznaj się, nie podpisał umowy. To prawda. Obrzydliwe. Wiecie, czat, co powiedział Jenkins? Że on nie chce umowy już 90-10, że 90 dla mnie, 10% dla niego. On chce 85-15. Co za chciwa szmata. Naprawdę? Tylko 85% dla mnie z jego streama. Więc powiedziałem, że ma zakaz zbliżania się i niech sobie przemyśli tą sprawę. No i jak na razie widać, że nie ma go.
Halo.
Halo?
No.
I widzisz, Grzechu, jak to ten los bywa zabawny. Jak tam w więzieniu. Poczekaj.
Dawaj Grzecha do ekipy.
Jedziemy na wylotówę. Zobaczymy, ile pojadę z tobą.
A to co, to ze mną się jakoś inaczej jedzie?
Ta, jesteś taką kłodą jebaną, więc zobaczymy. Chcę przetestować. Jak najgrubsza osoba mi wsiądzie do fury, to ile pojedzie. Zawsze chciałem taki benchmark zrobić. I właśnie go robimy! W tym momencie. W tym momencie robimy benchmark, rozumiesz? Benchmark. Tutaj, patrz, jest! O mój Boże, Ameryka. Witam! Mogę zwiedzić?
Witam, Witam. Że tak powiem, pokazać ci fajną magię?
No.
Chodź.
No.
Przejdź sobie przez te drzwi.
Przez te drzwi? O kur... Ociu, papi, munianio. O, dziękuję.
Może ja se wsiądę.
Ja chciałem się tylko przejechać, ale jak nie, to można, to nie ma problemu. To ja sobie wezmę swój samochód, pewnie, okej.
Katakumby.
Chyba Abdul to mnie napisał, tylko że No Abdul napisał jakieś arabskie znaczki. <laughs> Znaczy obstawiam, że to Abdul, chyba że to nie Abdul.
To?
A chcesz to podpowiedź, tylko ja nie znam języka. Jest tu coś?
Widać, a nie to Erwin. No nie ma nic.
Mewa!
O wielka mewo.
O, bo leci.
<laughs> Patrzcie na miernotę.
Padło. Ty. Chyba że jeszcze bardziej wysunięty. Ty, a bez kitu to przez to może są takie fale.
No tak, przez co?
Dobra, czekajcie. Zacumuję, zacumuję!
Brokułka z kurczakiem i makaronikiem.
Ja bym zjadł szarpaną wołowinę.
O ale bomba!
Ale go wyje... Ociu, papi, munianie.
W krzakach jest, w krzakach jest.
Naprawdę?
Insane. Insane.
Naprawdę? Tylko jest super, naprawdę jest klawo.
Klawo, okej.
Dobra. Szybka matma.
Mówi klawo w 2022.
Było w tym
Pojebie.
Jo mama. Powiedz mu, że jego matka.
Jego matka.
Tweet. Jezus Maria. Jego matka mówi.
No.
Jaki skuter? To krowa!
Przepraszam, krowa!
Ja nie nam coś.
A jakieś na razie? Jezus Maria, nie wiem, nie mogę po prostu.
Erwin!
Kurwa! Ała!
Ja wiedziałem, wiedziałem.
Wiesz, jak dobrze, że jesteś.
Gdzie jest straż?
Gdzie jest straż pożarna? Ty, a ja słyszałem czas, że w mieście jest jakiś gang, który się nazywa, jeden chłop się nazywa Sony Ericsson, drugi Galaxy coś tam i oni obkradają ludzi z telefonów. Ja chcę z nimi działać. Ja mogę być Erwin Android, nie ma problemu. Jakiś chłop za nami jedzie.
Nas?
Co tam?
Co tym takim gradem was wyprzedzam? Eee! Oby.
Jak to nikt może nie mieć pierścienia? Trzeba znaleźć osobę... Czy ja mam zabijać cywili losowych?
Nie! Pamiętaj punktem.
Maskarz. Samochód ci się przestawił.
Kręgosłup też.
Ewron, masz oczy czy nie? Mam! Jedziemy. Ewron, ty słuchasz tego kuja? Tak, słucham kuja, czytam czat, robię ten, reaguję na donate, dziękuję za suba, jadę do Aloro, wszystko robię.
O kur... Au.
Chciałem...
Szybciej, kurwa, tą Ferrarką.
O, dobra, no dobra, no to jedziemy szybciej.
Moja ta dwudziestka tam stoi.
Gdzie?
No to po prawo!
O, bez kitu. No co to tak zapierdala? Nie wiem, ty kuj, jakieś pojazdy masz... Dobra, on mnie bierze na zakręty. Okej. Czemu ona tak nagle zapierdziela? O.
Zawsze tak.
Halo? Ja pierdolę, no nie wiem, chłop się wbija w jakiś... Chłopaki, chciałem powiedzieć, że was bardzo kocham. A kuja też.
Życie was.
Też. Ja ciebie też.
Dobra.
A co wolisz 2 godziny być na spotkaniu?
Kurwa, ta lampa.
Pościg.
Pościg jest! Pomagam! Pościg jest, stary, za limuzyną. Kto ucieka limuzyną?
Bogaci ludzie! Ci co nam fory zajęli!
O kurwa! Ja Wycofuj, wycofuj! Bombią!
Może pomożemy policji.
Ale za 4 sekundy.
Ja chcę policji, zawsze chcę pomóc.
Możesz postawić się po stronie La Cartel, dużo zyskos, albo postawisz się po stronie La Policja, dużo stracos. A jak zostaniesz z nami i będą dealos jak wcześniej, to napierdolisz policjos.
Co ja majos zrobios? A, okej, teraz muzyka.
Down.
No to napierdam.
Ja będę tak objeżdżał, żeby wiesz, byśmy byli ruchomi.
<laughs> Ja jestem kurwa jakimś... Ukryta kamera, czy ja naprawdę strzelam teraz?
Strzelasz, strzelasz.
A teraz?
Przed nami strzela, widzisz?
Teraz?
Teraz nie. Teraz nie.
O, teraz nie, czyli ja faktycznie strzelam. Dobra, bo puściłem na chwilę.
Tak samo jak ten przed nami.
Dobra. A teraz?
Dawaj, to ładuj, ładuj. Tutaj jest, o.
Alka chyba niezniszczalny.
Chyba tak. Wjeżdżamy
Musisz sobie wyobrazić
Bez kitu.
Na statek?
Jeden down.
Ja na ciebie jestem.
A wiesz, który to jeden down, który zgłosiłem? Nasz, kur... No, nasz. No jak stoisz, kuj?
Dobrego wieczoru serdecznego 3.
Zasłaniasz, o, dobra. Oj, przepraszam.
Ja jednak dalej zasłania.
Dobra.
Ja też mam się odpierdolić?
Odpierdol się ta. Ode mnie.
A.
Nie, nie, jest zajebiście, dobra, chodź. Vasquez.
O, ich.
Nie, ja tobie salutuję.
Dobra.
To był zaszczyt.
A pan jest z kim?
Elvis, nie rób tego.
Nie no, ty idziesz. Nie, ale kartka, debilu. I on skoczył bez kartki. Pastor Erwin 2.0. Kurwa, ten Kevin. Słuchaj, ja już mam nawet sobowtóra, który na Twitterze jest aktywny. To już, jak będę miał pierścienie, to już jest w ogóle genialne. No tak, tak.
Całą wartość skarbca przeniosę w 100%.
O kur... Tędy nie?
100% zabezpieczone miejsce, żeby nie było opcji tak łatwo się włamać. No nikt mi się tu nie włamie.
No
No ta!
Ja już się upewniłem. Zapraszam, zapraszam.
O kurwa!
Tutaj. Halo, panie Erwinie, co pan tam Tam nie można.
Ta, nic nie robię, no. Nie, właśnie tam nie można. Ty, mama do mnie dzwoni, patrzcie, co jej powiem. Cześć, mamo! Wiesz co, ja już w pracy jestem. Tak. No, dzisiaj praca od 17. Jest jak jest. Ciężki etat. Mhm. Dobra. A, to fajnie, super. Okej. To pozdrawiam. Buziaczki, miłego wieczorku. I mama teraz, Jezu, mój syn pracuje.